Ten film, drodzy asasini, to prolog, więc zapraszam do oglądania.
Murdera, ze mną jest Gabcio, Kermit i Owner.
Siemano!
Siemano!
Do.
Siemano!
Powiem wam szczerze, nikt nie planował tego odcinka, ale jednak jest w końcu, po tylu latach i po tylu
Nikt nie wiedział,
Cześć!
pięknych dniach.
że zbierze się tylu idiotów.
Cześć!
No, nikt nie spodziewał się, że tylu idiotów się spędzi święta y, gdzieś w zamku.
Cześć!
No.
Okej.
I... o kurwa.
<laughs>
Oczywiście konto Steam pozdrawia, nie?
Ała. Moje nogi.
O.
Połamaliście mnie.
Chłopie, no nie wiem. Ja mam, ja mam chyba...
Połamaliście mnie.
Ja mam chyba jako jedyna osoba taki dosłownie mocno oryginalny nick na Steamie, nie?
Oskar.
Andrzej Cipkarz.
Andrzej Cipkarz, kurwa.
<laughs> No. To jest...
Ja mam możliwość na
Mocno.
To jest, to jest, to jest Gabcio.
latanie.
No. Jego kryptonim Andrzej Cipkarz.
No.
No. <laughs>
Kryptonim Andrzej
Najlepsza skórka na świecie.
Też dobrze.
Cipkarz, kryp, później jeszcze pseudonim Penetrator, <laughs> pseudonim Rozpierdalacz.
Nie, po prostu
O, bardzo dużo ma tych pseudonimów.
Kurwa, zajebali mnie.
Pan Żyd też.
Nie, nie tylko jeden ma. Właśnie.
Uuu, dobra, co ja tu mam? I, o, rewolwer.
Owner też ma.
Mogę tym strzelać? Nie mogę. A bo ja nie mam nic, kurwa. Pomocy.
Dobra, dobra, idź. Dobra, panie.
Gabcio, gdzie jesteś?
Pomocy. Pedofil. Kurwa, pedofil.
Nie mogę. Nie zabijajcie
<laughs> Chodź ty,
Pomocy pedofil.
ich.
kurwa.
No kurwa. Jebany Żyd.
Ty też jesteś jebanym Żydem, bo kurwa łatwo wygra.
Jeb się, kutasie.
Nie mogę.
Rozumiesz? Kurwa, jeb się, kutasie. Dobrze! Brawo! Chuj mu na ten jego
Marian, uważaj.
Co?
pierdolony koń. Chuj mu na ten jego pierdolony kanciasty ryj.
Co mówisz? Ja.
Dzięki, ale wiem, gdzie jesteś, powiem tylko jedno.
O co?
Kto? Ja? Czy kto?
Płacz.
Nie, Gabcio. Wiem, gdzie jest. Bo mam taką jedną...
Pierdalaj.
O, siema, Marian.
O, cześć.
Kutasie jebany.
Cześć.
Kutasie jebany.
No kurwa, zajebał mnie Marian.
Co ty gadasz? Nigdy w życiu, mordo.
Posi. Ale to, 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 to ja zdechnę, ja mam tylko dłonie, ja nie mam nic, ja nawet
A.
No.
On jest, wiesz gdzie?
rewolwera nie widziałem.
Ej, Gabcio, Gabcio, wiesz gdzie on jest?
No nie ma mnie.
Gdzie?
On jest w takiej tam, gdzie możesz otworzyć.
Kurwa, ja się idę kampić.
Tam jest moje ciało gdzieś.
Idę się chować.
Nie to.
<laughs> Ty się chować. Co to Hades Seek? <laughs> Czy jak?
Jedź kurwa czym szybciej.
Wo?
Kurwa to winda w S T P S L już szybciej jeździ. Pierdolę.
On jest w świniarni.
To skurwysynie.
Świniarnia mnie. Siap, siap, siap.
Strzelaj!
O siema William Afton.
Siema. O, am, am. Mniam, mniam, mniam.
Kurwa William Afton.
Mniam, mniam, mniam.
Nie zapomnij, że jeszcze to będę musiał wycinać.
Jebany William Afton. Oj tam.
O ty. Nie rób tego.
Przekleństwa to, przekleństwa to część umysłu.
Pierdolenie na szpanie.
Tutaj.
Przerwę tego krema.
Ty, to jest Elvis Presley. Presley, ta.
A ja, a ja, te, ja też kuździe nie mam broni.
Chodź tu, szmatki.
O.
No.
O!
Dzisiaj to ja jestem detektywem.
To niesamowicie.
No. Dobra, kto jest...
Ży, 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 ży.
A pierdolę, jak ja mam lagi, kurwa.
Kto tu jest zły?
Ży, ży, ży.
Kto tu jest zły?
Ży, ży, ży.
Cieb...
Ży, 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 ży.
Ciebie... Ciebie trzeba podciszyć. No.
Ja się kurwa teleportuję.
Bo za głośny jesteś. Owner.
Ja mam takie lagi, że ja się teleportuję, nie?
Ży, ży, ży. Ży, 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 ży,
Dobra.
O!
ży, ży, ży.
Rzym, Rzym, Rzym. Coś mi się wydaje, że ty jesteś zły.
Właśnie też kogoś widziałem, tylko nie wiem kogo.
No.
No nawet możesz... No nie, patrz, patrz.
Nie.
Czary mary.
Nie, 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 nie używaj latania, nie używaj.
Gra w
No.
No właśnie.
kalmary?
Nie możesz używać latania. No.
Zróbmy Squid Game w Garry's Modzie, o, będzie fajnie.
Uuu, można zrobić.
Jest, tak.
Pewnie, że tak. Ale nie, ale nie dzisiaj.
A, a Gabryś!
Siema!
Alfa.
Kurde! Chodźcie tu, gnoje.
Zabij go, zabij go, proszę cię.
Pierdalaj. O, eso. Elo. O ty kurwa.
<laughs>
Co za Żyd?
O nie. Ała. O nie.
Chodź tu kurwa gnoju. Dobrze.
Ła. Moja dupcia.
Chodź tu. Chodź tu kurwa.
Umarłem.
Pierdolę, gdzieś się teleportuje, chuj zajebany.
Siema Weronika, dzisiaj gra
No ja ten... Ja teraz będę jak ten kurwa, jak te chuje w Murder Mystery. No, no podejdź tylko, no podejdź.
poprzedni
O, patrz co do
mecz.
Nie.
takiego fajnego. Ty
Powiedz.
No nie no.
Nie no dobra, ja z tym, ja nie gram z tym fiutem, to on lata, kurde.
<laughs>
No bo
Jankiem dla
No
nie da się
ciebie.
i bardzo dobrze wam.
tego wyłączyć.
No,
A?
Nie da
dziękujemy bardzo.
Ten co kurde, Igor.
się tego w ustawieniach wyłączyć.
No,
Igor to jest,
Oj, bo
Nie
nie
i wszyscy
lituj
wolno.
rozjebani.
mojego imienia.
No.
Mariank jest od ciebie dalej zazdrosny, wiesz?
Kto jest zazdrosny, ja?
No.
Marian, to oczywiście,
No, ty
Ja wiem, Igor, Igor co
kurwa.
Ja zawsze.
używa no klipa X D.
No właśnie, co to ma być? No ja zawsze byłem zazdrosny.
O, Igor jest, uważaj.
No.
Igorek jest, <laughs> Igorek nas zabije.
Nie ja, kurwa.
Igorek jest pierdolonym mordercą.
Nie ja, kurwa.
dzisiaj grasz?
Jestem, jestem w jednym budynku.
No, gram w Garry's Moda.
No to i się i pozwiedz.
Ale, w, ale komu?
Poz- Adrian, pozdraw, pozdrów ludzi, a nie kuźwa, nie.
No.
Co ci...
Pozdrów ludzi na Garry's Modzie.
Serdecznie pozdrawiamy.
No.
Hmm.
Jakieś zadawajcie pytania.
Chuj, chuj.
Pozdrawiamy z Garry's Moda, gdzie nas goni, goni nas pedofil Igorek.
Tak jest, piękna gra. Mm.
Gdzie jesteś? O kur... O kurwa, dobra.
W twoich jądrach, kurwa.
Fajne bomby. O Boże.
Jestem w twoich, kurwa, jebanych jądrach.
Nie.
Hmm.
Ja się, ja się muszę, kurwa, barykadować.
Ej, nie teleportuj się, co to ma być? Jaki frajer.
To jest teleportacja, teleportacja umiejętnością moja.
Nie, weź kurwa.
No, chłop ma do klipa, nie? Nie wiem.
Dlatego, dlatego ja nie chciałem z nim grać, kurde.
Wiem, ja tak samo, bo wiedziałem, że on będzie cheatował i używał noclipa.
No, frajer.
Ale z... łatwo, łatwo.
<laughs>
Jeszcze się zajebie, jeszcze cię kurwa zajebie.
Łatwo z tym cheatem.
No.
No to...
O, znowu jestem świadkiem z bronią. Fajnie, fajnie.
Uj, znowu, znowu jesteś z wyrolem.
<laughs> Tak jest, no. Szykujcie się.
Oj.
Znowu jesteś pedofilem.
O to mi chodziło. Święty Mikołaj zawsze był pedofilem, pamiętaj.
<laughs>
<laughs>
Dlatego jestem święty.
Święty.
Nie, bo...
Dlatego mam imię y, trzech archaniołów, nie?
Ej, kto tam skacze po dachu?
Twoja babcia.
Dachu, dachu.
Siema.
O kurwa.
Kurwa.
Szczęść Boże. <laughs>
Ała! Moja dupcia.
Kurwa.
Nie mogę go usunąć, nie da się.
No to nie...
Essa z wami, kutasami.
No, no to nie klikaj V. I tyle.
No dosłownie.
Tak.
No.
A jakbyś chciał wiedzieć, to na klipa da się włączyć, tylko ty jesteś na tyle niedorozwinięty, że nie wiesz jak.
No właśnie.
No to powiedz, bo kuźwa mi się nie chce.
No, zaraz zrobię sam serwer. No.
Ale wtedy na chwilę.
No to, to właśnie, Mariano, Mariano, masz jakieś karabinki czy inne gówno?
A tutaj nie, możemy, możemy w T T T zagrać.
Ale na chwilę. Na...
No to za, zagrajmy gdzieś u ciebie, nie wiem, na twoich modach, nie wiem, cokolwiek, byle żeby się postrzelać troszeczkę.
Mm?
Co to kurwa jest?
Czyli, czyli T T T będzie bardzo dobre.
Ja pierdolę, ja się potykam o pierdolony but.
Nie wiem, nie wiem. Co ty tam robisz, panie?
Okej.
Cześć.
Nie. <laughs> Nie no.
Ja się kurwa chowam.
Nie no, nie martw się, nie zabiję cię.
Marian? Marian, patrz to.
Co tam?
Nie. Kurwa, ty idioto, zajebie cię, kurwa. Mój najlepszy przyjaciel mnie zjebał.
Nie, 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 nie. Ja cię wyruchałem.
Pierdolę, ja się, ja się kurwa barykaduję.
No.
Nie znajdzie mnie ten kurwa pedał.
<laughs> Mówisz?
Oj.
Ciągnąć jakąś kiełbasę.
A, idzie w...
No idź tam się ruchaj ze swoją dziewczyną, no dobrze, dobrze.
I, i, idzie wciągać białe, rozumiem.
Idź w chuj, Igorek, najlepiej. Pomocy, kurwa. Pedofil.
Nie, nie, nie. Gdzie jesteś? Jesteś w środku?
Nie mam je.
A może nie? No nie, nie mogę cię opuścić, przyjacielu.
Mm,
No.
Poszedł go kurwa zajebie koszykiem.
Gabczyno.
Uuu, dostanę w...
Dam kurwa koszyk.
Uuu, dostanę wpierdol z koszyka. No, tego, tego jeszcze nie grali.
Pierdolony koszyk.
<laughs>
A wy chcecie takiego znajomego ko koszyk?
No i gitara.
Koko koszyk.
No. Koszyk, koszykarz. No.
Czekajcie panowie.
dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem.
Co jest kurwa?
Pan kiedy stanął nad brzegiem,
Szukał ludzi gotowych pójść za nim.
szukał ludzi gotowych pójść za nim.
Gdzie ten pan poszedł? Zdrowie serca wśród Bożych spraw.
Wysłowić serca słów Bożych praw.
Choć nie mają...
Nie łap mnie, mam przy sobie S C P zero trzydzieści osiem, jak go zjem, to wybuchnę.
Choć... Dobrze.
Mam przy sobie żelki.
Mhm.
Mm, bardzo dobrze.
Mam przy sobie S C P K, który mi są żelki, czyli, czyli, czyli mam przy sobie S C P K trzy trzy trzy.
No dobrze. Do, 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 dogadamy się, uwielbiam żelki. No. Oszczędzę cię.
A masz ekipę?
Do, do, i dobra, to chodź, ja ci dam dwa żelki, to ci łapy wypierdoli.
Dobra, może być. No i gitara, o to chodziło.
Chociaż rozwi- bardziej rozwinięty intelektualnie niż Igorek.
Idę do ciebie.
Kurwa. Mm.
Usłyszałeś to?
Będę łaskotkiem, będę ci się lepił do nogi.
Czy...
Będę łaskotkiem, będę ci się lepił do nogi. I będę wydawał, kurwa, dźwięki furasa. <laughs>
Nie możesz tak, nie. Proszę, tylko nie to.
Będę robił krrr.
No. Hmm.
Dobra, do kąta jak pierdolony pająk. I kop jak Spiderman.
Gdzie ty kurwa jesteś? To jest taka mała, taka duża mapa, że ja nie ogarniam.
A to dlatego nie chcieliście grać, co?
No. Czekaj. Kurde.
Kurwa. No i sam się za... Kurwa. Sam się, kurde. Zategowałem X D.
Gdzie on jest? Ja ciebie nie mogę znaleźć.
Nie mam je.
No nie!
Wywalej.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Gdzie ty jesteś? Nie, proszę. Ja nie chcę umierać. Gdzie ty kurna jesteś?
Nie mam je.
Ja umieram, ja umieram prawie. Muszę cię szybko znaleźć, chłopie. Ja pierdzielę, ja, ja się chłopie bawię z tobą jak hide and seeka.
<laughs>
No, gdzie ty jesteś?
Ja wiem, gdzie on jest.
Dosłownie.
Ale ja nie wiem. Nie podpowiadaj, muszę go złapać sam. Kurwa.
Kurwa. Nie. Poszedł. Idź stąd.
Zabij go, bo masz pistolet.
No nie! Nie!
Dobrze. Dzięki. Dzięki za nóż. Strzelaj.
<laughs> Dzięki.
No nie. Oho. A tak dobrze było.
Uuu. G G. Dziękuję.
Dziękuję ci, ale mam najlepszą kanapkę.
Kurczę.
A nie mogłeś mu podpowiedzieć wcześniej, że ma ten, <laughs> wiesz, pistolet?
Ale Żydówka.
<laughs> No.
Ajaja, o.
O, u babcia w miejscu jestem.
Gdzie kurwa?
Dobra.
Where are you, my besties?
Kurde, fioleto...
Shut the fuck up, you piece of shit.
Fiole, fioletowy ma ten. Fioletowy!
O ty kurwa!
Fioletowy!
O ty kurwa!
Fioletowy!
Gdzie on jest?
Za mną!
No jak? Jak, jak to jest niemożliwe.
<laughs> Dostał, kurwa.
Dajcie mi ty.
No widzisz, ma się tego, ma się, chłopie, to są po prostu godziny napierdalania się w C S, w C S, ale w Garry's Modzie.
No właśnie, tak jest. No.
To jest po prostu, to jest wyćwiczone, to
Zaś będę musiał wycinać przekleństwa.
Kole...
jest wyćwiczone.
Zaś muszę wycinać przekleństwa.
Kole, kole, kolega jest dobry.
Tak, muszą być. My jesteśmy tak upośledzeni, że musimy mieć co sekundę przekleństwa.
Kolega jest dobry w r...
Wiesz, o to chodzi.
Tak jest, musi tak być. Czasami tak musi być. Czekajcie.
Po prostu ludzie są genetyczni.
Mm.
Genetycznie upośledzeni, krótko mówiąc.
Genetyka robi swoje.
Jak ty, nie?
Nie, ba, nie gram zaraz, kurwa.
Bo ty
Kurwa.
dotykam swoje jaja i interesuje mnie to, co, co to.
To, to, to.
Wtedy się właśnie zorientowałem,
Marian, jem kiełbasę ze Śląska.
Ze, ze Śląska kiełbasa?
że Śląska.
Tak.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Śląska kiełbusa? O kurwa.
U.
Gdzie tu jest jakiś pedofil, żeby go zastrzelić?
Nie, ja do, ja do ciebie nie podchodzę, nie?
C B S P wbija na chatę, nie? C B S P wbija na chatę.
No. Wbijam na chatę, cały menu.
Chodź tu, kurwa.
O?
Czemu to ma kurwa jeden strzał X D?
<laughs> Kurde.
<laughs> Dobra, let's go. Dobra, jedyne co mnie dziwi w tym rewolwerze, że on ma kurwa sześć naboi, ja ma tylko jeden strzał.
Akurat na mnie trafił. Masz trochę racji, no. To trochę dziwne. No. Ale to nie jest C S, więc przykro mi.
Dobra, panowie, do, dogadajmy się, chodźmy dziś na tego, na pole.
Chodźmy na piwo, masz rację.
O właśnie, <laughs> chodź, chodźmy na piwo.
Jo.
Je, jedzmy, jedzmy razem Prince Polo.
No.
O, tu,
Jeszcze
Zjedzmy razem,
tu.
raz.
panie prezydencie,
Tu są mogę, czekaj.
Oj, jest
O,
Prince i Polo.
kurwa.
bananki.
Albo...
Chce, chcesz bananka? Chcesz bananka nowy, nowy, November?
Albo Kinder Bueno. O, bardzo...
Chcesz, chcesz bananka?
O, ja... Ja bym chciał bardzo dynię. Mniam, uwielbiam dynię.
Igorek, chodź, jeszcze tobie dam bananka.
Nie, ja chcę dynię.
Tu ma pan. Papa, tu mamy te alkohole, dynie, o kurwa dynia.
O kurwa, tutaj są węże, tak?
I bononki, takie różne jakieś sadzonki i inne gówno.
A pan tutaj ma taki flet, który kurwa potem...
Szczęść Boże.
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, proszę pana, tu,
Szczęść Boże, do wyboru do koloru. Mod... Mamy.
Ja jestem pan...
tutaj ma pan taki wiklinowy kosz i z niego wy, wychodzi taki wąż, nie?
Dobra.
Wie pan, jak się tym gwizda, tym takim, wie pan.
Ehe.
No, e, no co jest?
Mario?
A no właśnie.
Wejdź, wejdź na chwilę na streama.
No po co na streama?
Sorry, że was, z was zrobiłem takich Żydów.
No, <laughs> ała.
Że was tak, tak, tak was bezczelnie potraktowałem.
O kurwa, co jest?
To co ty kurwa
Mario!
No widziałem przecież.
robi puszka z farbą wypierdol.
Gramy w World of Tanks w Garry's Modzie.
O nie.
Okej, ja mam, ja, chłopie, ja mam takie mody, że my możemy.
E? Jest takie coś?
No ja
Jest takie coś?
Chłopie,
już czołga kurwa testuję T trzydzieści cztery, stary. <laughs> Wiesz
chłopak,
Kurde.
jaka rzeźnia jest, Wietnam drugi.
ale, panie, ale ja mam do wyboru do koloru, od niemieckich po francuskie.
Ja tak samo.
I mam tak, mam, mam tak, mam leopardy, mam drugowojenne Tigery, mam kurde ukraińskie albo rosyjskie T siedemdziesiąt dwa, T trzydzieści cztery, jakieś kurwa inne genetyczne spierdolone gówna, co to kurwa?
Tam, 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 tam. Echo. Echo, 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 echo.
Ahem, ahem, ahem.
Witamy. Echo, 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 echo. Parkour.
Parkour.
No. Hopie, Assassin's Creed. Kurde.
To Igorek jest?
No, tańczymy.
Gdzie jest Igorek?
A nie wiem nawet. No, spierdolił. A jest za nami, za nami, za nami.
Tańczymy.
Tango, tango, tango.
O ty gdzie?
Tango. Czekaj, jak on miał? Tango, Weskar. Nie, kurwa, jak on? <laughs> Tango, Weskar.
Chodź tu, gnoju.
Chodź tu.
Chodź.
I jak do tego czołgu w dwie osoby się s... Ja pierdzielę.
Łatwo.
Ale dojebany.
Uuu, ale ty biedny jesteś.
Ej, a chcecie, ej, a chcecie zagrać na moim serwerze takim bardziej War Thunder?
Kurczę.
Gdzie będą czołgi, samoloty i wszystko?
Można, można.
Gramy w WOTA, panowie, odpalaj ten serwer.
Kurde. Na Z W. O nie.
Dobra, to czekaj, to już odpalam.
Człowieku, robimy drugą wojnę światową.
No i Baba G.
Można, można kiedyś, tak, tak.
Tylko dobra, tylko zostaw.
No.
Nie no, chyba go zostawię, no, no co, co tam, co tam poradzę.
Eee. Czemu, czemu Kermit nie chciałeś w Murdera z nami grać? Ale jesteś.
Murder jest chujowy.
No to mogłeś z nami w Hiddena zagrać.
Bo był gwałcony, bo był gwałcony.
Tak jest, butem rzucam.
What the fuck?
La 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 la. Ale sobie robię kupę na stojąco, tra la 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 la.
Taki właśnie jesteś ty, Żydówko.
Pierdolisz.
Pierdolisz.
To się sra, ajajajajaj, i twoja stara, ojejejej.
Kurwa, kto, kto nie ro-, kto nie robi, kto nie robił
Eee, to kto tworzy świat na ten?
Ja, ja, ten, ja, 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 ja.
kupy, kto nie robił kupy na stojąco,
To musisz mody udostępnić.
Dobrze. Na spokojnie.
kto nie robił kupy na stojąco.
Mam addon share, więc na luzie.
Ja?
No. Ty nie robiłeś kupy nigdy na stojąco? Najgorzej, kurwa.
Nie, bo jestem normalny.
No. No to ja cię nauczę.
Dark R P, kurwa, co to jest?
No.
To zabij się.
Nie, nie chcę się zabijać.
Yy, damy sobie ośmiu graczy.
Bardzo dobrze.
Nazwiemy to tak. Będzie to serwer peer-to-peer.
Ała.
Yy, max obiektów damy dwa miliony.
O, tak. <laughs>
Zaraz wracam.
Nie no, dobra, czekaj. Yy, max dynamitu. Mm.
Chuj dużo.
Titi trochę. A, bo dobra, czekaj. Zezwól na P V P? Pewnie. Każdy jest nieśmiertelny.
P V P, P V P.
Mm-mm. Pewnie.
Powiedzmy do dwudziestu ośmiu. Zaraz bijamy. Jakieś błędy wyskakują i nie wiem, co to jest.
Wyjebało mi Garry's Moda.
No mi też wyjebało.
Eee, dobra.
Aha.
No, dobra, drodzy asasini, tym ak- pięknym akcentem kończymy na dzisiejszy odcinek. Grał ze mną.
Nie, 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 a tylko mi kurwa spróbuj.
No, grał ze mną taki przyjaciel ja, Gabcio, Kermit.
Let's go.
Yo.
No i own, owner, którego już nie ma, bo spierdolił.
Hello.
No.
Olnek, który jest kutasem.
Cygun. To jest cygun, pamiętaj.
No, prawda, prawda.
Horner.